Serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj tak na szybko, króciutki filmik. Tłusty czwartek już prawie za nami, jest popołudnie w czwartek, ale miałem jeden komentarz, jedną prośbę o pokazanie, jak się robi pączki hiszpańskie, inaczej zwane gniazdkami poznańskimi. W zależności od regionu różnie na to mówią. W każdym bądź razie szybciutko pokażę, o co chodzi. Ciasto parzone, dokładnie takie samo jak na ptysie na moim kanale. Tam sobie możecie zobaczyć, zrobić takie same ciasto. Najważniejsze przy tym, szprycujemy te gniazdka na papier. I co bardzo ważne, nie smarujcie tego papieru nigdy w życiu olejem, dlatego że potem jak będziecie chcieli obrócić na tłuszcz te gniazdka poznańskie, to wam po prostu z tego papiera spłyną, dlatego że, że olej jest śliski. Takie papierki zawsze sobie, sobie trzeba posmarować tłuszczem zastygającym, czyli to może być margaryna, to może być masło, czy nawet smalec. Najważniejsze, żeby posmarować sobie te papiery wcześniej i zostawić je troszeczkę do, do właśnie zastygnięcia tego tłuszczu. Dzięki temu jak wyszprycujemy te, te gniazdko na, na tym papierze i potem będziemy obracali na tłuszcz do smażenia, nie spłynie nam to wszystko z tego papiera, tylko będzie się ładnie trzymać i w momencie kontaktu tego papiera z gorącym tłuszczem ten zastygnięty tłuszcz się roztopi i, i nasze gniazdko odejdzie swobodnie sobie od tego papiera. Ja szprycuję gniazdko jak gniazdko, no pff, zobaczcie, ja szprycuję w ten sposób, nie za duże, wiadomo, one dosyć dużo, du, dużo urosną, w zależności od tego, jaką macie końcówkę. W każdym razie kółeczko trzeba wyszprycować, jeden koniec na drugi nałożyć, tak jak ja to robię w ten sam sposób. Yy, rozgrzewamy tłuszcz tak samo jak na pączki czy, czy na inne rzeczy, sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stopni. Yy, i w momencie, kiedy tłuszcz będzie yy, rozgrzany, po kolei wrzucamy nasze gniazdka. Oczywiście ilość jednorazowego odpieku zależy od tego, w czym będziecie to odpiekać. Mój tłuszcz się grzeje, jeżeli będzie na tyle gorący, żebym mógł odsmażać, przeniosę się z kamerą w stronę pieca i pokażę Wam, jak odsmażam, bo to też jest bardzo dosyć ważne. Te gniazdka trzeba obracać kilka razy, nie tak jak pączki, że wystarczy dwa, trzy czy trzy razy obracać. Także wracam za chwilę. Tak, tłuszcz mam nagrzany. <laughs> Przepraszam. Teraz będę odpiekał, mam małe naczynie, więc będę odpiekał po jednej sztuce. Ale teraz pokażę Wam, o co chodziło z tym, z tym twardniejącym tłuszczem. Widzicie? Nic się nie dzieje. Samo nie spada, nie przesuwa się na papierze, możemy swobodnie wrzucić na olej. Gdyby to był olej, posmarowany papier olejem, to nam by po prostu wszystko spłynęło i dlatego to jest tak ważne. Teraz odwracamy i wrzucamy Na rozgrzany olej. Oczekujemy chwilę, żeby ta margaryna czy, czy, czy masło, którym posmarowaliśmy, się rozpuściło i widzicie, bardzo ładnie nam to wszystko od papiera odchodzi. Co bardzo ważne, takie oponki czy, czy też gniazdka poznańskie musimy obracać kilka razy. Nie tak jak w przypadku pączków, że wystarczy obrócić na drugą stronę. Odczekujemy, aż troszeczkę podrośnie nam na tłuszczu, odwracamy. Troszeczkę złapie kolor, z powrotem obracamy i tak robimy kilka razy, żeby po prostu w środku były na sto procent wypieczone. One są potem dosyć grube i niekiedy, jeżeli za krótko będziemy odpiekać, to zdarzy się, że w środku będzie taki wilgotny, praktycznie surowy. Jak widzicie, już ładnie wyrasta. I teraz już jest delikatny kolor i obracam na drugą stronę. I teraz oczywiście jeszcze bardziej nam wyrośnie. Druga strona, widzicie, robi się taki paseczek. Znowu odczekam do podobnego koloru i znowu obrócę. I tak z, przynajmniej z cztery razy obrócę. Wtedy będę miał pewność, że, że jest na pewno y, wypieczony. Tak jak mówię, temperatura sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt stopni. Jak będzie za ostra temperatura, to tak samo w środku będziemy mieli ciasto surowe, na zewnątrz przypieczone. Jak widzicie, cały czas wyrasta. Przy każdym obróceniu jeszcze bardziej wyrasta, dlatego że te ciasto, które w środku było, ciepło do niego nie doszło i nam nie wyrosło. Teraz wyrasta jeszcze, jeszcze więcej. Jak obrócę następnym razem, jeszcze troszeczkę to wszystko urośnie. Grubość takiej, takiego gniazdka zależy od tego, jaką użyjecie końcówkę. Po wyciągnięciu dobrze ułożyć na ręczniku kuchennym papierowym, żeby odsączyć troszeczkę z tej wierzchniej warstwy tłuszczu. Do środka na pewno tłuszczu nie siąkną.
I tak kolejno obracamy co chwileczkę na taki dosyć brązowawy kolor. Ja dokończę wszystkie gniazdka poza filmem, żeby ten film nie był za długi. Wrócę do Was, pokażę Wam efekt gotowy i powiem jeszcze parę słów na ten temat. Tak, część już mam odsmażoną, jak widzicie. Tak jak już wcześniej wspomniałem, stopień wysmażenia zależy od Was. Tu jak widzicie mam bardziej wysmażone, tu mam mniej wysmażone. Dla dzieci robię zawsze troszeczkę mniej wysmażone. Smakują równie dobrze. Każdy według swojego gustu musi odsmażyć, wiadomo, troszeczkę, troszeczkę musi to na oleju siedzieć, żeby w środku nie były surowe. Wykończenie według własnego uznania, jednak polecam bardziej słodkie wykończenia, dlatego że samo ciasto w sobie nie zawiera cukru, więc nie jest słodkie. Ja przygotowałem sobie zwykły lukier z cukru pudru i czekoladę. I teraz robię w ten sposób, że przykładowo jedno zamoczę w cukrze pudrze, a jedno w czekoladzie. Najlepiej to potem odłożyć gdzieś na jakąś kratkę, żeby to odciekło ładnie na kratce. I teraz, żeby nadać troszeczkę akcentu, to te gniazdko, które oblałem czekoladą, jeszcze troszeczkę zaakcentuję cukrem pudrem, znaczy tym lukrem, przepraszam. A tu, gdzie dałem tylko lukier, to z kolei dam troszeczkę czekolady. Proszę bardzo, w ten sposób wyglądają moje gniazdka poznańskie, czy też e, pączki hiszpańskie. Zapraszam do wypróbowania, łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie.